Siema, dzisiaj chciałbym Wam pokazać takie ciekawe urządzenie. Nie jest do końca smart home, ale jest bardzo dla mnie ciekawe. Dotykając, dotykając tej oto metalowej miski zapalam światło i gaszę. Ale na czym to tak naprawdę polega? Mam urządzenie, które jakieś tam wykrywa zmianę napięcia powierzchniowego i czy coś takiego. Ale jak tego dokonałem? Mam taki elektroniczny włącznik dotykowy, do którego sobie dobiłem wtyczkę z jednej i z drugiej strony. To polega na tym, że tym kabelkiem zaczepiamy do czegoś metalowego listewki, profilu, miski, tostera, obojętnie co. I dzięki temu dosyć długiemu kabelkowi jest wykrywana zmiana napięcia powierzchniowego czy coś takiego. Urządzenie jest niewielkie, na dwieście trzydzieści. Eee, także całkiem fajny, sprytny gadżet i jest trochę śmieszne, jak komuś mówisz, żeby dotknął miski, żeby zapalić światło. Wada polega na tym, że przy tak dużej powierzchni, jaką po prostu miska daje, problem pojawia się następujący. Miska ma dużą powierzchnię, więc wystarczy, że masz okno otwarte i zacznie padać deszcz, to już się napięcie powierzchniowe może zmienić i automatycznie ci się zapala. Także nie jest to rozwiązanie idealne, ale jest całkiem niezłe.